System dozowania Denoxtronic jest częścią systemu oczyszczania spalin. Służy do wtrysku płynu AdBlue w celu redukcji tlenków azotu w gazach wylotowych. System Denoxtronic ma budowę modułową i składa się z modułu tłoczącego, modułu dozującego oraz układu sterowania dozowaniem. Jako główny element nowoczesnych systemów SCR, Bosch Denoxtronic jest montowany w wielu pojazdach. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu i wiedzy w zakresie oryginalnego wyposażenia, Bosch oferuje szeroką gamę skutecznych rozwiązań diagnostycznych, części zamiennych i rozwiązań serwisowych w zakresie obróbki spalin. Dzięki rozwiązaniom diagnostycznym Bosch można łatwo i precyzyjnie zidentyfikować uszkodzony element i szybko go wymienić. W przypadku zdiagnozowania usterki w systemie można przeprowadzić testy funkcjonalne poszczególnych komponentów. Bosch oferuje w tym celu zestaw Denoxtronic do aut osobowych i dostawczych. Badania mogą być przeprowadzane, gdy części są jeszcze zamontowane w pojeździe. Oszczędza to czas, a wymontować trzeba tylko uszkodzony moduł. Najpierw należy rozpocząć test na sucho. Próba słuchania wskazuje, czy moduł dozujący w ogóle się uruchamia. Następnie należy zmierzyć ilość dozowania. Podłącz manometr do modułu dozowania i użyj oprogramowania diagnostycznego, aby rozpocząć test. Sprawdź, czy prawidłowe ciśnienie zostało osiągnięte. Teraz AdBlue będzie wtryskiwany przez moduł dozujący. Po zakończeniu procedury testowej sprawdź wtryskiwaną ilość dozowania za pomocą precyzyjnej wagi. Po dokonaniu pomiaru ilości dozowania należy sprawdzić jakość płynu AdBlue. W tym celu użyj refraktometru i pasków testowych. Następnie sprawdź wzór wtrysku. Również w tym przypadku użyj oprogramowania diagnostycznego. Mamy to! Wzór wtrysku jest nieprawidłowy. Moduł dozowania ma usterkę i musi zostać wymieniony. Bosch posiada wieloletnie doświadczenie jako producent systemów Denoxtronic i dlatego może zaoferować szeroką gamę części na rynku wtórnym. Wymiana jest szybka i łatwa dzięki budowie modułowej. Aby upewnić się, że naprawa została wykonana prawidłowo, ponownie sprawdź wzór wtrysku. Na koniec wyczyść pamięć błędów, a pojazd będzie znów gotowy do drogi.
Zestaw Denoxtronic do aut osobowych i dostawczych firmy Bosch zawiera wszystkie niezbędne akcesoria do wykonania testów funkcjonalnych najważniejszych komponentów systemu. Umożliwia to postawienie precyzyjnej diagnozy, a także szybką i łatwą wymianę modułów. Szeroka oferta produktów firmy Bosch pozwala warsztatom oferować dodatkowe usługi swoim klientom.